W tym rozdziale omówimy dwa zdarzenia, których często używamy w powiązaniu z formularzami. Zdarzenie ON FOCUS oraz ON BLUR. Najpierw może włączmy sobie podgląd naszego formularza. Interesuje nas pierwsze pole, czyli nazwa produktu. Umieszczamy kursor w tym polu, czyli w tym momencie mamy zdarzenie ON FOCUS. To pole zostało aktywowane, umieściliśmy w nim kursor. Możemy jednak wyjść z tego pola i przejść do kolejnego. W tym momencie dla pola nazwa produktu wystąpiło zdarzenie ON BLUR, czyli wyszliśmy z tego pola, innymi słowy kursor został umieszczony gdzie indziej. No i w tym rozdziale dodamy obsługę obydwu zdarzeń. Najpierw jednak zmodyfikujemy sam formularz. Pracujemy z pierwszym polem nazwa produktu. Dodamy tutaj jeszcze jeden atrybut value, czyli wartość. W cudzysłowie wprowadzimy sobie coś takiego, nazwa produktu. Popatrzmy, jak wygląda nasz zmodyfikowany formularz. Zauważmy, że w środku pola widoczna jest domyślna wartość, czyli nazwa produktu. My chcemy, żeby ta wartość domyślna była automatycznie usuwana w momencie, gdy umieścimy kursor w tym polu, czyli w momencie, gdy wystąpi zdarzenie ON FOCUS, gdy to pole zostanie aktywowane. Musimy napisać skrypt. Rozpoczniemy od funkcji. Funkcję nazwiemy pole produkt albo pole nazwa produktu. Najpierw musimy stworzyć zmienną, za pomocą której będziemy odwoływali się do naszego pola. Zmienną nazwiemy tak jak funkcję pole produkt. No i teraz tworzymy odwołanie, czyli jak zwykle document get element by I D. Identyfikator tego pola to po prostu produkt. Czyli wprowadzamy cudzysłów, a w środku wprowadzamy unikalne I D. Mamy już zmienną, no to możemy teraz do tego pola odwoływać się w bardzo prosty sposób. Wystarczy wprowadzić nazwę zmiennej. Chcemy dodać obsługę pierwszego zdarzenia, czyli wprowadzamy kropkę, a następnie używamy zdarzenia ON FOCUS, moment gdy umieszczamy kursor wewnątrz tego pola. Chcemy teraz stworzyć jakąś funkcję, czyli wprowadzamy function, pusty nawias. No i zastanówmy się, jakie czynności ta funkcja będzie wykonywała. Powróćmy na chwilkę do naszego formularza. Chcemy, żeby ta funkcja sprawdzała, czy w polu znajduje się nazwa produktu. Jeśli tak, to chcemy tę wartość usunąć. Dzięki temu użytkownik będzie mógł wypełnić pole własnymi danymi. Skoro coś sprawdzamy, no to na pewno musimy użyć instrukcji warunkowej if. Teraz odwołujemy się do naszej zmiennej pole produkt. Interesuje nas wartość w tym polu, czyli używamy właściwości value. Następnie podwójny znak równości i cudzysłów. Zastanówmy się, co będziemy sprawdzali. Chcemy sprawdzić, czy w środku pola wprowadzona została taka oto wartość, nazwa produktu. Jeśli tak, to jest to wartość domyślna, czyli możemy ją bezpiecznie usunąć.
Czyli w cudzysłowie wprowadzamy nazwa produktu. No i teraz zastanówmy się, co ta funkcja wykona w takim wypadku. Skoro mamy nazwę produktu, czyli wartość domyślną, no to możemy ją usunąć. A więc znowu odwołujemy się do naszej zmiennej pole produkt, znowu odwołujemy się do właściwości value, no i wprowadzamy nową, pustą wartość. Usuwamy, czyli po znaku równości wprowadzamy pusty cudzysłów. Teraz jeszcze będziemy musieli dodać wywołanie naszej funkcji w momencie załadowania strony. Czyli jak zwykle używamy window, onload, tworzymy funkcję anonimową, wprowadzamy nawias klamrowy, no i będziemy wywoływali naszą funkcję pole produkt. Skopiujmy sobie nazwę, wklejmy do środka i na końcu jak zwykle średnik. Już na tym etapie możemy przetestować nasz zmodyfikowany formularz. Włączmy sobie podgląd jeszcze raz. Mamy tutaj wartość domyślną, nazwa produktu. Spróbujmy jednak umieścić kursor w środku tego pola. Rzeczywiście ta nazwa automatycznie została usunięta. Czyli nasz skrypt sprawdza, czy w środku znajduje się ta domyślna wartość nazwa produktu. Jeśli tak, to po prostu ją usuwa, zastępuje ją pustą wartością. No ale popatrzmy na jeszcze jedną istotną rzecz. Usunięta została wartość, cały czas jesteśmy w polu nazwa produktu i teraz chcemy przejść do kolejnego pola, czyli ilość. Problem polega na tym, że w pierwszym polu nie uzupełniliśmy wartości, czyli w tym momencie następuje zdarzenie ON BLUR. Wychodzimy z pola nazwa produktu, przechodzimy do pola ilość. I chcemy, żeby już na tym etapie skrypt sprawdzał, czy pole nazwa produktu zostało uzupełnione. Jeśli okaże się, że to pole jest puste, no to u góry chcemy wyświetlić odpowiedni komunikat. Musimy teraz zmodyfikować naszą funkcję. Cały czas pracujemy z funkcją pole produkt. Czyli odwołujemy się do tego samego pola, pole produkt, z tym, że teraz dodamy obsługę innego zdarzenia, zdarzenia ON BLUR, czyli moment, gdy wychodzimy poza pole. Tutaj znowu stworzymy sobie anonimową funkcję, no i użyjemy instrukcji warunkowej if. Chcemy sprawdzić, czy to pole jest puste, czyli if tworzymy warunek pole produkt, sprawdzamy wartość, czyli właściwość value i sprawdzamy, czy pole jest puste, a więc podwójny znak równości, następnie pusty cudzysłów. A skoro pole jest puste, no to chcemy wyświetlić odpowiedni komunikat. Nasz komunikat umieścimy w górnym elemencie div, który ma I D błąd. Czyli najpierw będziemy musieli do tego elementu się odwołać. Get element by I D, identyfikator to po prostu błąd. Chcemy coś wyświetlić, komunikat o błędzie, czyli musimy użyć właściwości inner H T M L. No i teraz jeszcze musimy wprowadzić treść naszego komunikatu. Na przykład uzupełnij nazwę produktu.
Wprowadzamy na końcu średnik, no i możemy nasz formularz przetestować ponownie. Czyli włączamy podgląd, zatwierdzamy wszelkie zmiany. Najpierw po umieszczeniu kursora wystąpił pierwsze zdarzenie. On focus, pole zostało aktywowane, czyli wykonana została pierwsza część skryptu. Ta domyślna wartość została usunięta. Teraz spróbujmy przejść do kolejnego pola, czyli wywołamy zdarzenie on blur. No i rzeczywiście pojawił się komunikat: uzupełnij nazwę produktu. Czyli w tym momencie skrypt sprawdził, czy w naszym polu produkt znajduje się pusta wartość. A skoro tak, to wyświetlił odpowiedni komunikat.